Witam, zapraszam Państwa na komentarz. Wczoraj indeks WIG dwadzieścia zbliżył się do zniesienia sześćdziesiąt jeden i osiem całego impulsu podażowego. Jednak no, mam takie wrażenie, że ta czerwona median line trochę blokuje w tej chwili WIG, WIG dwadzieścia i są tutaj pewne problemy z jej trwałym przełamaniem. Niemniej jednak no, to jest mało istotny opór. Dużo istotniejszym na pewno jest ten przedział, czy też ten pułap cenowy dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt, wspomniane zniesienie sześćdziesiąt jeden i osiem, no i przede wszystkim średnioterminowa zapora dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt dwa osiemdziesiąt dwa, dziesięciopunktowy przedział cenowy, gdzie z pewnością należy spodziewać się wzrostu presji podażowej, a zanegowanie takiego oporu to bardzo silny sygnał techniczny zapowiadający kontynuację ruchu wzrostowego. Z takim pierwszym wskazaniem wskazującym, zapowiadającym no, możliwy wzrost jednak presji podażowej, wejście indeksu w fazę ruchu korekcyjnego, to byłoby przełamanie strefy dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt dziewięć, czyli takiej trzyelementowej strefy wsparcia wytyczonej na bazie osiemnaście i sześć, dwadzieścia trzy i sześć, trzydzieści osiem i dwa. I te wszystkie zniesienia są generowane z istotnych punktów, tak więc strefa powinna pełnić rolę potencjalnie ważnego przedziału wsparcia, a jej zanegowanie powinniśmy traktować właśnie jako sygnał zapowiadający wejście WIG dwadzieścia w fazę ruchu korekcyjnego. Na razie przewagę cały czas zachowuje obóz, obóz byków, chociażby z tego względu, że notowania przebiegają ponad właśnie tym lokalnym wsparciem. I podobna konkluzja, jeśli chodzi o kontrakty. Tutaj ważną rolę odgrywa w tym momencie przedział dwa tysiące trzysta czterdzieści sześć pięćdziesiąt, strefa jest respektowana, ale takim analogicznym przedziałem w stosunku do dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt dziewięć na WIG dwadzieścia jest przedział dwa tysiące trzysta dwadzieścia dwadzieścia pięć. I ten punkt zwrotny, który wczoraj wypadł w ważnym oporze Fibonacciego w powiązaniu z przełamaniem na przykład takiej strefy dwadzieścia dwadzieścia pięć, no to z, możliwy sygnał rzeczywiście takiego ponadprzeciętnego wzrostu presji podażowej. Jak zwykle asekurowałbym się tutaj zniesieniem sto trzynaście procent jako filtrem cenowym poziom dwa tysiące trzysta sześć, a w tej chwili obserwowałbym to, co się dzieje właśnie tutaj w rejonie czterdzieści sześć pięćdziesiąt. Ta niebieska median line, też respektowana wcześniej, czarna M L, potwierdzona już dzisiaj. To stworzy nam dość istotną lokalną strefę, strefę wsparcia. Jeśli chodzi o DAX, to tutaj zanegowanie strefy osiem tysięcy dwieście pięćdziesiąt sześćdziesiąt sześć mogłoby sprowokować podaż i w efekcie na wykresie moglibyśmy zobaczyć układ X, A, B, C, D, formacja symetryczna z projekcjami tutaj wypadającymi w przedziale osiem tysięcy sto siedemnaście trzydzieści siedem. Na razie notowania przebiegają ponad tym wsparciem pięćdziesiąt sześćdziesiąt sześć, czyli potwierdzonym już, potwierdzoną zaporą popytową, gdyż tutaj doszło, doszło ostatnio do jej, popyt wybronił ten przedział. Indeks S and P. Brak na razie jakichś przełomowych sygnałów. Niepokojącym wskazaniem jest to naruszenie strefy tysiąc siedemset jeden tysiąc siedemset cztery, ale no nie odnotowujemy jakiegoś silnego wzrostu presji podażowej, a za taki należałoby uznać dopiero przełamanie strefy tysiąc sześćset siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt cztery. Dziękuję bardzo.